Internetowej. A już za moment zaczynamy kolejną prelekcję. Prelekcję Pawła Gontarka z Fabryki Marketingu. To człowiek, który posiada 11-letnie doświadczenie w prowadzeniu projektów SEO. Od 2011 roku najlepszy współtwórca na forum Google dla webmasterów. Prowadzi także bloga poświęconego branży SEO pod adresem www.zgret.pl. Od 2015 roku szef działu SEO w Fabryce Marketingu. Pawle, czy się słyszymy? Czy się widzimy?
No, widzimy się, słyszymy się, mam nadzieję, że mnie też.
Owszem, widać cię, słychać cię bardzo dobrze. Ja cię chciałam zapytać, bo z racji tego, że jesteś blogerem, a teraz był taki czas okołokryzysowy, czy miałeś ostatnio więcej czasu na blogowanie? Bo wiesz, wszyscy polecali, zacznij uprawiać jogę, pij więcej zielonej herbaty. Czy ty w związku z tym wykorzystałeś czas lockdownu na to, żeby pisać więcej na swoim blogu?
No, w sumie tak, w sumie powstało kilka artykułów, dwa filmy wideo, które jakoś tam w zanadrzu pewnie będą rozbudowywane. Na kalendarzu wisi karteczka, zrób 10 w tym roku, więc mam nadzieję, że do tych 10 dobiję. Zresztą dzisiaj troszeczkę o wideo będzie, w jednym punkcie, tak w dwóch zadaniach i o strategii kontentowej. Więc no, troszeczkę się pracowało, troszeczkę się rozwijało swojego bloga, bloga też Fabryki Marketingu, tutaj też powstało parę fajnych i ciekawych artykułów. Mamy podcasty też w Fabryce Marketingu, więc można sobie też troszeczkę posłuchać wywiadów, czy to z prawnikami, chciałem powiedzieć, z pracownikami, jak się u nas pracuje i z paroma ciekawymi osobami, które do nas przyszły, tak, więc zapraszam do podcastów.
O! Moi drodzy, człowiek bardzo zajęty, a jednak czas znalazł. Już teraz Paweł Gontarek z Fabryki Marketingu przeprowadzi prelekcję na temat, jak opracować strategię content marketingu, aby pozyskać ruch na stronę. Panie Pawle, oddaję głos.
Panie, to brzmi szumnie. Dobrze, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj krótka prelekcja na temat, jak opracować strategię content marketingu, aby pozyskać ruch na stronę. Tutaj raczej skupimy się troszeczkę na e-commerce, ponieważ jest to jakby zawsze łatwiej pokazać niż na stronach usługowych, no ale miejmy nadzieję, że dużo z tego wyniesiecie. Co się składa na content marketing? Ta świnka jest nieprzypadkowa, bo tego jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo dużo. Oprócz ulubionych przez SEO-owców treści na stronę, Jest jeszcze guest blogging, guest posting, czyli publikowanie artykułów na zewnętrznych portalach z linkiem do nas, czyli content marketing zewnętrzny wraz z linkiem, czyli od razu robimy sobie link building i SEO i wszystko razem. Mamy e-booki, mamy wydawnictwa elektroniczne, mamy posty na social mediach, mamy obrazki, mamy infografiki, e-mail marketing, wideo, podcasty, webinaria, kursy, tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dlatego ta świnka jest taka bardzo, bardzo, bardzo tłusta. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o SEO-owców, to my lubimy się skupiać przede wszystkim na treściach, przede wszystkim na obrazkach i sporadycznie na wideo i na tym będziemy się dzisiaj skupiali. Ja o tym troszeczkę dzisiaj opowiem. Oczywiście treści jest to największa część, którą SEO-owcy w ogóle wszyscy lubią, bo użytkownik, czy też czytelnik, czy potencjalny klient bardzo lubi to czytać, obrazki lubi oglądać. No a z wideo to jest bardzo różnie. Tutaj trzeba zawsze pomierzyć zaangażowanie i zobaczyć, jak ten klient zachowuje się dzięki temu wideo i co z tym da się zrobić. Analizując, czy też przechodząc do analizy i do kreacji content marketingu, zawsze warto zastanowić się, jaką mamy grupę docelową. Tu jest pewien egzemplarz grupy docelowej. Oczywiście jest pieseł, koteł i występujący Paweł. W związku z tym i Rio, przepraszam, zapomniałem o nim. Więc tutaj, jeżeli chodzi o grupę docelową, musimy sobie zawsze zadać pytanie, kto będzie kupował nasze produkty, do kogo celujemy i kto po drugiej stronie będzie naszym potencjalnym klientem i w jaki sposób chcemy do niego dotrzeć. Tutaj od razu też przypomnę, że jeżeli chodzi o SEO-owców, no to treści, obrazki i wideo i na tym będziemy się skupiali. Dzisiaj już padło, więc narzędzia do słów kluczowych jest ich kilka, kilkanaście, jeśli nawet nie kilkadziesiąt. Oczywiście mamy Semstorma, z którego lubię korzystać ze względu na jego formę UX i przyjazność. Oczywiście są jeszcze narzędzia, których nazwy nie wymienię, w związku z tym jest to i tak dalej, ale głównie skupiamy się na Semstormie. Natomiast warto korzystać zawsze z podpowiedzi Google'a, ponieważ tam też jest bardzo dużo informacji zawartych, w jaki sposób użytkownicy wpisują pytania, w jaki sposób wpisują frazy i dzięki temu możemy poznać intencje użytkowników oraz to, w jaki sposób zgadujemy, czy też możemy zaplanować sobie content marketing na stronę. Wybierając słowa kluczowe, zawsze musimy sobie przeanalizować, czy warto się pozycjonować na takie generyki jak obroża, sok, muszka, lanca, nie wiem, akcja, obligacja, tego typu rzeczy. Z reguły od SEO-wca słyszycie, że na frazy typu obroża, czy kot, pies pozycjonować się nie warto. Wynika to z tego względu, że nigdy nie wiemy, jaka jest intencja użytkownika, jeżeli ją wpisuje, czy chce coś kupić, czy chce się tylko dowiedzieć, czy chce coś innego.
Podział słów kluczowych, jaki możemy sobie stworzyć, jest bardzo różny, zależnie od naszych potrzeb. Mogą być to właśnie generyki, czyli najczęściej jedno-, dwuwyrazowe frazy, właśnie typu sok, kawa, herbata, tego typu rzeczy. Świeżaki, czyli krótkookresowe frazy, krótkookresowe frazy, które pojawiają się nagle i nagle znikają, no, z pandemią i z koronawirusem niestety. Długotrwałe evergreenowe słowa, które w całym okresie pozycjonowania zawsze dadzą nam ruch organiczny. Produktowe, czyli na przykład obroża zielona, obroża Marvel, obroża tego typu. Geolokalizacyjne związane z lokalizacją firmy, czyli dzisiaj była wizytówka Google Moja Firma. No i zdefiniowanych przez użytkownika, czyli takich, których nie ma w planerze, ale na przykład wynikają z potrzeby chwili, nie wiem, na przykład jak oszukać alkomat, jak oszukać maszynę vendingową do wydawania jedzenia, tego typu rzeczy. My skupiając się na przykład na sklepie, który produkuje czy też sprzedaje różnego rodzaju wyposażenie czy też akcesoria dla zwierzątek, możemy sobie podzielić te słowa kluczowe na takie trzy kategorie, czy też trzy główne grupy. Sklep z obrożami, obroże dla psa, obroże do szkolenia, obroże z grawerem, czyli to, co będziemy pozycjonowali na sklepie. Druga grupa to są słowa kluczowe, czy też bardziej frazy, pytania poradnikowe, które będziemy opisywali na blogu, czyli jak założyć obrożę psu, kotu, koniu. Jak prać obrożę, jaka obrożę do tresury psa czy kota wybrać. Możemy również sprzedawać obroże dla nutrii, królików, zajęcy i tego typu rzeczy. No i trzeci kanał wideo, czyli te same słowa kluczowe, czy też te same pytania możemy zarówno umieścić na blogu, jak i w naszym kanale wideo, odpowiadając na różnego rodzaju pytania dla użytkowników, czyli jak założyć obrożę. I tutaj możemy nakręcić krótki filmik, jak taką obrożę psu czy kotu się zakłada. Jeżeli chodzi o wybór grupy docelowej, to tutaj mamy do wyboru na przykład mnóstwo grup na Facebooku, na których możemy zadać pytanie, czy ktoś ma pieska czy kotka, który chciałby uczestniczyć w takim filmie. I tutaj mamy bardzo szerokie grono osób, które na pewno będą chciały, żeby ich pupil był brand hero takiego portalu. Ponownie wracając do słów kluczowych, musimy się zastanowić też, w jaki sposób będziemy ten sklep pozycjonować i jakie te słowa dokładnie sobie wybrać. Czyli bierzemy karteczki i wypisujemy wszystkie słowa kluczowe i przyklejamy je na ścianie, grupując je w jakiś sposób. Analizując te słowa kluczowe, tutaj na zielono podkreśliłem część słów kluczowych, które mogą być przydatne do budowy sklepu internetowego, czyli na przykład obroża do treningu, obroża do kota, obroża do szkolenia, obroża do nauki chodzenia przy nodze, obroża do nauki chodzenia na smyczy itd., itd. To są słowa kluczowe, które na pewno przydadzą się do optymalizacji kategorii bądź podkategorii na sklepie internetowym.
I teraz te słowa kluczowe należy wrzucić czy w Planner, czy właśnie w Semstorma i sprawdzić ich potencjał, czyli sprawdzić, w jaki sposób, ile razy użytkownicy miesięcznie ich wyszukują. Jeżeli Planner czy też SEMSTORM wypluje nam, że dane słowo kluczowe ma potencjał 0, nie odrzucajmy go. Nie odrzucajmy go dlatego, że pomimo tego, że Google na przykład pokazuje potencjał 0, okazuje się, że jak ktoś takie słowo kluczowe wpisze, to znaczy, że on skonwertuje praktycznie w 100%, jeżeli my go obsłużymy na stronie. Analizując czy też posługując się Semstormem, możemy mieć różne grupy słów kluczowych. Otrzymujemy, tak jak tutaj wspomniałem, obroże do, obroże na, obroże z. Natomiast są słowa kluczowe, które jak gdyby mogą być, ale nie muszą w kręgu zainteresowań. Czyli na przykład jak zrobić obrożę dla psa w grze Minecraft. No, tutaj akurat tego bym nie polecał ze względów takich prozaicznych. Jeżeli ktoś tego szuka, to raczej u nas zakupu nie dokona, natomiast będzie to ruch przelotowy, w związku z tym bezwartościowy, tutaj nic nie skonwertuje. Po prawej stronie jest jak gdyby wycinek tego, co ludzie szukają na YouTubie. To z taką, nie wiem, powiedzmy fioletową, czerwoną kropką. Jak zrobić obrożę dla psa, jak zrobić obrożę dla kota, jak zrobić obrożę dla psa z parakordu i tak dalej, i tak dalej. To pokazuje nam, czego użytkownicy w YouTubie szukają. I tutaj uczulam Was, że YouTube jest drugą największą wyszukiwarką na świecie, w związku z tym warto z YouTube'a korzystać i warto w YouTubie się pojawić. Ciekawostką przy analizie słów kluczowych są wpisywane długości, czyli obroża na przykład 40 cm, obroża 45 cm. Natomiast do czego służy obroża 4 cm, to myślę, że nie chcę wiedzieć, natomiast generalnie jeżeli jest takie małe zwierzątko, to być może jest to w kręgu zainteresowania tego e-commerce'a, o którym tutaj mówię. Podpowiedzi Google'a, czyli tutaj też jeżeli chodzi o zebranie informacji do tworzenia contentu, czy też content marketingowych rzeczy dla tego sklepu, to podpowiedzi Google'a, tak? Zobaczcie, obroże dla konesera, podpowiedzi mówią obroże Marvel, obroże Star Wars, obroże Superman, obroże Moro, obroże Handmade Avengers, czyli są takie słowa kluczowe, które są bardzo sporadycznie wpisywane, natomiast jest to bardzo wąska grupa ludzi i można dotrzeć do nich w sposób po prostu bardzo niszowy. Mało kto, mało która firma produkuje takie obroże, w związku z tym tutaj jest akurat pole do popisu i można to wykonać, tak? Czyli dzięki temu możemy sobie oprócz tego, że pozycjonujemy się na obroże dla psa, kota, konia czy kogokolwiek innego, no to w tym momencie możemy jeszcze obsłużyć takich właśnie koneserów, którzy są fascynatami gier czy też filmów Marvela. Pamiętajcie o tym, że najlepszym darmowym narzędziem SEO to jest wasza konkurencja, w związku z tym, jeżeli jakkolwiek będziecie kiedykolwiek analizowali content marketing, warto zajrzeć na stronę konkurencji i przeanalizować ich słowa kluczowe.
Teraz jeżeli chodzi o treści i wideo, czyli o tych dwóch rzeczach, które SEO-wcy bardzo lubią. Treści umieszczacie na stronie głównej, na kategoriach, podkategoriach, na produktach i przede wszystkim na blogu. Tak jak powiedziałem, musicie pogrupować sobie słowa kluczowe w taki sposób, żebyście mogli wypozycjonować stronę główną, kategorię i przede wszystkim bloga. Natomiast w przypadku bloga bardzo ważną i istotną funkcję odgrywa konwersja, czyli jeżeli użytkownik czyta waszego bloga, czyta wasz poradnik, na przykład jak założyć obrożę antyszczekową, to w tym momencie warto w takiego bloga, taką treść wpleść call to action, czyli poprzez linkowanie wewnętrzne albo poprzez tego typu zabiegi, czyli z jednej strony możecie stworzyć sobie ranking różnych rzeczy, z drugiej strony możecie wstawić jakiś button, jakiś przycisk do konwersji, jeżeli sprzedajecie na przykład usługi bądź sprzedajecie cokolwiek na telefon. Możecie również kierować do kalkulatora, tutaj też przykład, bądź, co najlepiej moim zdaniem konwertuje w przypadku blogów dla zwierząt, czyli zooplusy i tego typu rzeczy i zdolne bestie też, to karuzela z produktami w środku i na końcu artykułu, czyli użytkownik jak czyta na twarz dostaje od razu prośbę o zakupienie produktu i świetnie się to sprawdza, ponieważ użytkownik od razu wie, co może kupić w ramach danego artykułu, który czyta. Tutaj taki przykład znaleziony przeze mnie. Czasem zdarza się, że Google potrafi nas zabonusować, czyli dzięki temu możemy uzyskać Direct Answer Boxa. Jest to bardzo dobre, zbiera praktycznie 90% ruchu i dzięki temu możemy pozyskać więcej sprzedaży. Jeżeli chodzi zaś o wideo, bo o treściach to tak krótko, jeżeli chodzi o wideo, pisząc treści poradnikowe, czyli na przykład jak prać, jak założyć obrożę, warto zrobić krótki filmik, 1,5, 2, 3 minutowy. To nie musi być półgodzinna prelekcja, jak wykonać taką czynność w postaci zakładania obroży. Warto na przykład chociażby nawet telefonem nagrać taką czynność i po prostu w postaci bloga wideo udostępnić to potencjalnym klientom. Jest to druga rzecz, która pozwala pozyskiwać ruch organiczny. Zauważcie, że na frazę jak założyć obrożę będziecie mieli wtedy karuzelę wideo, taką jaką tutaj macie na ekranie, plus wynik organiczny. Czyli tak naprawdę będziecie mogli za pomocą dobrze skonfigurowanego content marketingu, dobrze przygotowanego, dwie ścieżki. Jedna to jest organiczna, typowa, a druga to jest z filmów wideo. I jak taki film przygotować? Tytuł jako pytanie, czyli jak założyć obrożę psu, napisać dobry opis do filmiku, czyli tam w polu description napisać im dłuższy, tym lepszy. W opisie umieścić linki, koniecznie, ponieważ wtedy użytkownicy dodatkowo przechodzą na nasz na naszą stronę. Dobrze otagować film, za chwilę pokażę, jak to zrobić. Wideo umieścić na kanale oraz osadzić na blogu. I tutaj uczulam na jedną rzecz. Jeżeli film osadzacie na swoim blogu, to zróbcie to tak, żeby użytkownik obejrzał go na blogu. Nie odsyłajcie użytkownika do kanału wideo, ponieważ jeżeli odślecie go do YouTube'a, on niestety już nie skonwertuje. Raczej po obejrzeniu filmu użytkownicy są zbyt leniwi i nie chcą wracać. I teraz w jaki sposób przygotować taki film wideo? Zobaczcie, jak pozycjonować bloga, czyli mam pytanie. W polu description, czyli w opisie filmu mam zapraszam też na stronę, i tutaj jest tytuł strony, oraz tagi. Na czerwono zaznaczyłem, że tych tagów możemy naściubić tam i uporządkować, zmieścić bardzo, bardzo dużo. Czasem przy niektórych filmach udaje mi się zmieścić 20, 25, 30 tagów, tylko dzięki temu niektóre filmy dobrze zbierają ruch organiczny. I w jaki sposób i na jakiej strategii się w ogóle oprzeć? To jest takie koło, które można powiedzieć kołem motywacyjnym, ponieważ czasem się wraca, bardzo często wraca się do różnego rodzaju słów kluczowych, więc tutaj uczulam. Wybierając słowo kluczowe, wpisujemy do narzędzia, sprawdzamy, jaki ma potencjał i zastanawiamy się, czy warto je pozycjonować, czy nie warto je pozycjonować. Jeżeli podejmiemy decyzję, że warto je pozycjonować, no to w tym momencie musimy się zastanowić, czy budujemy nową kategorię, czy rozszerzamy opis, który już gdzieś istnieje, czy rozszerzamy treści, które już istnieją, czy piszemy treści i przede wszystkim, czy produkujemy wideo. Jeżeli produkujemy wideo, no to robimy to wideo, umieszczamy na stronie i koniecznie wrzucamy je na social media. Pamiętajcie, że wszystkie treści, które publikujecie na stronie internetowej, na blogu oraz jeżeli robicie filmy wideo, wrzucajcie i wykorzystujcie do tego social media. Czyli ja jako obrzydły SEOwiec mówię Wam, róbcie social media, bo to też buduje Wam zasięgi i buduje Wam w jakiś sposób pośredni SEO. Nie bójcie się tego. I następna część, którą robicie, czyli link building. Link building albo wykonują Wam użytkownicy, bo hej, tutaj czytałem fajny poradnik, jak założyć obrożę, albo sami możecie to wykonać poprzez wpisy gościnne, poprzez odszukanie na forach informacji, gdzie ktoś szuka porady, jak założyć obrożę, czy też jaką obrożę kupić. Warto się tam podkleić i zostawić link. Sprawdzacie statystyki co jakiś czas i znowu analizujecie słowo kluczowe. Cały ten etap powtarzacie do upadłego, aż dobrze zoptymalizujecie wszystko, wypełnicie treściami i będziecie mogli się cieszyć ruchem organicznym i za pomocą treści, czyli z Google Organika, jak i z YouTube'a za pomocą filmów wideo. Ile takich treści pisać? Moim zdaniem przynajmniej jedna sztuka miesięcznie, natomiast dobrze jest, jeżeli będziecie pisali 3-4 artykuły poradnikowe miesięcznie. Ja wiem, że są nisze, czy też są branże, przy których 3-4 artykuły miesięcznie to jest bardzo, bardzo dużo. Natomiast generalnie, jeżeli chociaż będziecie od czasu do czasu jedną sztukę artykułu napiszecie miesięcznie, to zbudujecie sobie dobry zasięg, dobrą widoczność, będziecie mieli ruch organiczny. Zawsze spróbujcie coś pisać. Nie zostawiajcie sobie tego, bo obecnie treściami człowiek żyje i treściami można wypełnić dużo rzeczy. I trzecia rzecz, czyli mieliśmy treści, mieliśmy wideo i teraz obrazki. Obrazki są bardzo istotną częścią w tej chwili ruchu organicznego. Dzięki temu możemy pozyskiwać ruch z Google Grafiki, czyli każde zdjęcie, które jest dla nas ważne, które może przyciągnąć nam klienta, opisujemy parametrem alt. I ten alt musi być jak najdokładniejszy. To nie może być obroża pomarańczowa, ponieważ obroża pomarańczowa jest zbyt ogólna, natomiast jeżeli to będzie obroża dla psa dużego, pomarańczowa z napisem grawerowanym, to już będzie to lepsze i bardziej dokładne i jest bardzo duża szansa, że użytkownik wtedy w Google Grafice taką obrożę odszuka. Dlaczego jeszcze tak łupię o obrazkach? Ze względu na to, że jest bardzo duże grono użytkowników, którzy specjalnie przełączają się do Google Grafiki, wyszukują dany produkt kilkukrotnie po to tylko, żeby zobaczyć, z jakiej perspektywy, jak on wygląda z różnych perspektyw i czy jest jakaś kolorystyka, czy sprawdzić na przykład wymiary, czy na przykład ma rasę danego psa czy kota i chce zobaczyć, jak taka obroża na jego pupilu wygląda. Więc warto o to dbać, bo zobaczcie, tutaj jest taki wykres za ostatnie 12 miesięcy, jeżeli chodzi o Google Grafikę. To pokazuje, że niby 13 tysięcy przeklików na 12 miesięcy to jest niewiele, ale jest bardzo duży potencjał i prawdopodobnie w tym serwisie można by było jeszcze trochę pogmerać przy obrazkach, ze względu na to, że zobaczcie, łączna suma wyświetleń wszystkich obrazków tego serwisu to jest blisko 2,5 miliona. Czyli w tym momencie mogę próbować jeszcze dooptymalizować obrazki, zrobić je bardziej widocznymi i dzięki temu pozyskiwać ruch organiczny z Google Grafiki. Ok, to kiedy robić to SEO, tak? Ponieważ jeżeli mówimy, że chcemy sprzedawać produkty, to możemy trafić na sezonowość. I w tym momencie na przykład jeżeli wpisujemy sobie, ja wpisałem trzy słowa kluczowe: obroże, obroże dla psa i obroża dla psa. I teraz zobaczcie, jest pewna powtarzalność co roku. Abstrahując od tego roku, gdzie jest pandemia i wszyscy chcieli z psem przez moment wychodzić, bo to było dozwolone, w związku z tym nawet pluszaki wyprowadzali na smyczy. Więc w tym momencie zobaczcie, w marzec, kwiecień i maj to jest ten okres, kiedy mamy największą potrzebę użytkownika na zakupienie obroży. W związku z tym musimy się odpowiednio wcześniej przygotować pod kątem SEO, żeby wypozycjonować się w te frazy na marzec, kwiecień i maj. Czyli załóżmy pół roku wcześniej zaczynamy pozycjonowanie i przygotowywujemy się na ten okres, kiedy będziemy mieli największe żniwa.
To jest Google Trends, czyli narzędzie do badania sezonowości, natomiast sezonowość można również zbadać, a na przykład za pomocą Semstorma. Wpisując frazę obroża, otrzymujemy wynik, czyli słowa kluczowe, które nas interesują i po prawej stronie zaznaczyłem trendy. Jak widzicie, od stycznia do grudnia są takie słupki i dwa słupki na zielono najczęściej przypadają na miesiące kwiecień i maj. Czyli w tym momencie możemy się spodziewać największej sprzedaży naszego produktu typu obroża dla psa, obroża dla kota. Myślę, że najczęściej obroża dla psa. I wiemy, kiedy mamy się przygotować. Oczywiście później jeszcze występuje na przykład obroża dla psa z grawerem i tutaj na zielono występuje grudzień. Dlaczego występuje grudzień? Dlatego, że dla naszych pupili, czy dla znajomego, który jest zafascynowany swoim pupilem, kupujemy mu obrożę. Czyli dodatkowo, zobaczcie, oprócz tego, że sprzedajemy obrożę, możemy przejrzeć sobie kalendarz i pod kątem kalendarza stwierdzić, aha, skoro w środę 17 lutego jest Dzień Kota, to przygotuję sobie promocję i przygotuję sobie landingi pod kątem SEO i wypozycjonuję na Światowy Dzień Kota na tę frazę jakąś podstronę swojego serwisu, tylko po to, żeby zbierać ruch organiczny i żeby sprzedać swoje produkty. Tak samo mamy Międzynarodowy Dzień Psa oraz Ogólnopolski Dzień Konia, czyli uczulam na taką rzecz, że oprócz tego, że mamy Google Trends, możemy jeszcze obejrzeć kalendarz i w samym kalendarzu jest dużo tipów, pod kątem których możemy zbudować sobie content marketing do SEO. No i tutaj prezenty, zobaczcie, prezenty dla miłośników psów, czyli jeżeli firma sprzedaje tylko obroże, tylko smyczki, muszki, tego typu rzeczy, to jeszcze może spróbować się wypozycjonować na frazę prezenty dla miłośników psów, prezenty dla miłośników kotów, prezenty dla miłośników psów pod choinkę, prezenty dla miłośników psów na Boże Narodzenie, na Wigilię, na Dzień Psa, na Dzień Kota, tego typu rzeczy. Czyli w tym momencie budując content marketing, oprócz jak gdyby treści, mamy jeszcze takie triki, że przeglądamy sezonowość, przeglądamy kalendarz i patrzymy, gdzie jeszcze możemy dobić sprzedaż za pomocą słów kluczowych i za pomocą contentu. I tak podsumowując, szukasz słów kluczowych pod różnym kątem, grupujesz te słowa w kategorie, podkategorie i decydujesz, które słowa kluczowe będą pozycjonowane w sklepie, które będą pozycjonowane na blogu, a które będą pozycjonowane w YouTubie, ponieważ nakręcisz film wideo. Pamiętajcie, że mamy w tej chwili tak dobre aparaty fotograficzne i wideo w telefonach, że możemy taki film nakręcić zwykłym telefonem. I przygotuj treści na sklep, przygotuj treści na produkty, przygotuj treści na blog, zoptymalizuj to, przygotuj filmy, no i przeanalizuj kalendarz, tak? W przypadku akurat tutaj tego sklepu e-commerce'owego sugerowałbym przeglądanie kalendarza i spróbowanie wypozycjonować się na dodatkowe słowa kluczowe, bo właśnie związane z prezentami i z z poszczególnymi dniami dla naszych pupili. Teraz na co zwrócić uwagę, takie dwie czy trzy rzeczy, na które warto zwracać uwagę, przygotowywując treści content marketingowe. To jest przede wszystkim kanibalizacja słów kluczowych, czyli zobaczcie, z jednej strony mamy jakąś podstronę, na której występuje obroża na klamrę, obroża stosujemy na klamrę, obrożę na klamrę, obrożę, natomiast z prawej strony mamy też obrożę na klamrę, tylko że klasyczne. W związku z tym w przyszłości, pozycjonując stronę obrożę na klamrę, może się okazać, że będziemy mieli kanibalizację, czyli Google zgłupieje i nie będzie wiedziało, którą stronę na te słowo kluczowe pozycjonować, czy lewą rozmiarówkę, czy prawą na klamrę. W mojej opinii w tej chwili lepiej jest zoptymalizowana strona z rozmiarówką, czyli takich rzeczy raczej unikamy i myślimy że o tym w przyszłości, żeby przygotowywując treści, żeby unikać takich rzeczy. Następną rzeczą to jest to, czego brakuje, to na przykład klasyczna na klamrę. Nazwanie w kategorii klasyczna na klamrę nam, jako właścicielowi sklepu, czy mnie jako posiadaczowi dwóch kotów, dużo mówi, tak? Ponieważ wiem, że to jest obroża klasyczna na klamrę. Natomiast Google nie zgadnie tego, tak? Czyli musimy mu podać, że dana kategoria nazywa się obroża klasyczna na klamrę. Niestety tak musi być. A w przypadku, kiedy nie możemy, to musimy dodać dużo treści ze słowami kluczowymi obroża klasyczna na klamrę. Czyli to jest jak gdyby taki błąd, takie rozszerzenie, które warto mieć na względzie. Czyli jeżeli przygotowywujemy jakiekolwiek słowa kluczowe, to musimy wiedzieć, kategoria nie może się nazywać bez frazy pozycjonerskiej, musi być pełna, ewentualnie optymalizujemy tekst SEO. I tutaj na zakończenie też taki przykład. A może muszka dla sierściuszka? No fajnie, to ja się pytam, muszka, ale co, owocuszka? Trzeba się zastanowić, czy pozycjonujemy daną kategorię na frazę muszki. Tutaj oczywiście są muszki dla naszych pupili, natomiast tak jak powiedziałem, to może być muszka owocówka, to może być inna muszka, to może być muszka dla pana w garniturze. Także tutaj brakuje pewnej dooptymalizowania słowa kluczowego muszki dla sierściuszka albo muszka dla pupili. Czyli podsumowując, przygotowywując content marketing i strategię content marketingową, korzystamy z wideo, korzystamy z treści, korzystamy z obrazków i odpowiednio to wszystko optymalizujemy. Także ja dziękuję, mam nadzieję, że było przydatne. Pozdrawiam.
Było bardzo przydatne. Bardzo dziękujemy, Pawle. Dziękujemy także za przypomnienie, kiedy jest Dzień Psa i kiedy jest Dzień Konia. To są <laughs> również przydatne informacje. Paweł Gontarek, Fabryka Marketingu i zapraszam Was gorąco na bloga www.zgred.pl. Dziękujemy Ci bardzo, Pawle.
I na Fabrykę Marketingu, tam też są fajne treści do podcastów.
Oczywiście, czyli Fabryka Marketingu, zgred.pl. No i sam Paweł, followujcie na Instagramie.